Powiedział nazwisko w imieniu pana Brudzińskiego. Ja mogę powiedzieć tak. Akurat nie to nazwisko, abstrahując od wszystkiego innego. W przypadku tunelu zapisze się złotymi zgłoskami. I to, czy wam się podoba, czy nie, ja tego nie zmienię. Gdyby nie Joachim Brudziński, który był tam ministrem, marszałkiem, posłem, europosłem, to podejrzewam, żebyśmy dalej sobie gadali. Byśmy gadali na tej sali, że trzeba budować tunel. W przypadku tych pieniędzy, o których pan radny e, mówi, to Brudziński siedział po tej stronie stołu jak ja, w moim gabinecie, a przeci- naprzeciwko nas siedział też minister, tylko nazywał się Naimski, który nadzorował Gaz-System i czy polskie L N G. I przyjechał pan minister Naimski do mnie z propozycją, pamiętacie, potem konferencja była gdzieś tu w Domu Kultury na dole. I pan minister Naimski przyjechał do mnie z propozycją, że spółka Polskie L N G jest taka biedna, bo to były ich początki, żeby darować im ten podatek, bo nie mają pieniędzy, żeby nam go zapłacić. I wtedy siedział obok mnie, tak jak tu pani naczelnik, pan minister Brudziński kopał mnie w kolana, mówi, nie gódź się. Ja mówię, oczywiście się nie zgodzę. Byliśmy po jednej stronie stołu i on nie mógł głośno tego powiedzieć, bo to był kolega z rządu. Więc moimi ustami jego opinię ja też wyrażałem. I skończyło się sukcesem, bo Naimski się wycofał z tego.